Ksiaze William spotkal się z Duda. Widac, ze zlapali flow, ZDJECIA. W srodę na polskiej ziemi nieoczekiwanie swoje arystokratyczne stopy postawil ksiaze William. Owiana do ostatniej chwili tajemnica wizytę w naszej ojczyznie syn króla Karola III rozpoczął od bazy wojskowej w Rzeszowie. Następnie pojechał do stolicy, gdzie spotkał się z Rafalem Trzaskowskim. Panowie odwiedzili razem osrodek dla uchodźców. Wieczorem ksiaze William postanowił nieco odsapnąć od oficjalnych spotkań i udał się do jednego z lokali na Śródmieściu. Co ciekawe, na posiłek wybrał miejsce dla społeczności LGBTQ+, które promuje się jako twój queer space z comfort foodem. Zobacz też, ksiaze William w Warszawie odwiedził bar LGBTQ+. Władze PiS już to widziały. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Jak na ironię, następnego dnia odbyło się spotkanie Royalsa z Andrzejem Duda. Prezydent wybrany z ramienia Prawa i Sprawiedliwości przyjął Brytyjczyka w Pałacu Prezydenckim. Po tym, jak ten złożył wieniec na grobie nieznanego żołnierza. Meeting Andrzeja i Williama uwieczniono oczywiście na fotografiach. Widzimy na nich, że panowie ucięli sobie pogawędkę. Zdaje się, że nie omawiali raczej jakichś poważnych kwestii, a odbyli luźną rozmowę. Patrząc na jeden z kadrów, uwieczniający grymas na twarzy ukochanego Kate. Być może zbyt luźna jak na królewskie standardy. To takie odnawianie specyficznych, w zasadzie strategicznych relacji polsko-brytyjskich. Myślę, że na tym powinniśmy się dzisiaj koncentrować, mówił o spotkaniu szef BPM Marcin Przydacz, którego wypowiedź można przeczytać na oficjalnej stronie prezydenta RP. Zobaczcie zdjęcia. Myślicie, że prezydent popisał się znajomością angielskiego?